Teoria obserwatora kwantowego, która zakłada, że świadomość obserwatora wpływa na rzeczywistość, ma istotne konsekwencje moralne, ponieważ zmienia nasze wyobrażenie o odpowiedzialności człowieka za swoje życie i otaczający świat. Jeśli przyjąć tę koncepcję, oznacza to, że każdy człowiek jest nie tylko obserwatorem, ale i aktywnym twórcą swojej rzeczywistości, co przenosi etykę z zewnętrznych okoliczności do wewnętrznego świata. Pierwsze. Odpowiedzialność za własne życie. Teoria kwantowa sugeruje, że nasze myślenie, przekonania i wewnętrzny stan wpływają na wydarzenia zewnętrzne. Oznacza to, że człowiek musi wziąć pełną odpowiedzialność za to, co przeżywa. Na przykład, jeśli ktoś stale odczuwa lęk lub negatywne emocje, prawdopodobnie projektuje ten stan na otaczający świat, przyciągając odpowiednie okoliczności. Pytanie etyczne brzmi, czy dana osoba jest gotowa uświadomić sobie ten związek i pracować nad zmianą swojego wewnętrznego stanu, aby zmienić świat zewnętrzny? Drugie. Odpowiedzialność zbiorowa. Jeśli świadomość jednej osoby wpływa na rzeczywistość, to świadomość zbiorowa wpływa na procesy na większą skalę. Rodzi to pytania o etykę zbiorową. Czy ludzkość ponosi odpowiedzialność za globalne problemy, takie jak kryzysy ekologiczne, wojny czy nierówności społeczne? Teoria sugeruje, że zmiana zbiorowego myślenia może przekształcić te problemy, ale wymaga to świadomego wkładu każdego uczestnika. Trzecie. Problem wolnej woli. Teoria obserwatora kwantowego rodzi również dylemat etyczny. Czy oznacza to, że każda osoba może stworzyć dowolną rzeczywistość, jakiej pragnie, niezależnie od wpływu na innych? W tym aspekcie pojawia się kluczowa kwestia. Wolność tworzenia nie może istnieć bez uwzględnienia wolności innych. Jeśli każdy człowiek jest obserwatorem, jego rzeczywistość nakłada się na rzeczywistość innych ludzi. To rodzi pytanie etyczne o równowagę między własnymi pragnieniami a harmonią w społeczeństwie. Czwarte. Odpowiedzialność za wpływ na innych. Jeśli nasze myślenie wpływa na rzeczywistość, to nasze działania, słowa i energia mogą oddziaływać również na innych ludzi. Tworzy to moralny obowiązek wywierania pozytywnego wpływu, unikania manipulacji, strachu czy nienawiści. Osoba, która uświadamia sobie swoją rolę jako obserwatora kwantowego, powinna zrozumieć, że jej stan świadomości rezonuje w otaczającym świecie jak fala, zmieniając jego energię. Piąte. Problem poczucia winy. Uznanie, że sami tworzymy swoją rzeczywistość, może prowadzić do poczucia winy za porażki lub cierpienia. Jest to wyzwanie etyczne, ponieważ nie zawsze okoliczności zależą wyłącznie od jednej osoby. Ważne jest zrozumienie, że obserwator kwantowy nie oznacza absolutnej kontroli nad wszystkim, lecz raczej możliwość zmiany swojego nastawienia, reakcji i intencji, co z czasem może zmienić rzeczywistość.
Wniosek. Teoria obserwatora kwantowego przenosi odpowiedzialność moralną ze świata zewnętrznego do wewnętrznego świata człowieka. Uczy, że zmieniając siebie, zmieniamy świat, ale wymaga to wysokiego poziomu świadomości, dojrzałości emocjonalnej i odpowiedzialności moralnej. Osoba, która uświadamia sobie, że jest twórcą swojej rzeczywistości, powinna zrozumieć, że jej działania, myśli i energia nie są izolowane, wpływają na wspólną tkankę istnienia, kształtując przyszłość dla siebie i innych.